Dzisiaj święto grup twórczych zarówno Chorzowskiego Centrum Kultury, jak i Starochorzowskiego Domu Kultury. Na scenie zobaczymy wszystkie nasze grupy twórcze. Grup mamy kilkanaście, jest taniec, jest teatr, jest śpiew, jest ceramika. Grupy twórcze zawsze u nas są w pełni wypełnione. Nasza największa grupa, czyli Teatr SEP Tomasza Micha, no około 200 osób.
W imieniu pana prezydenta, jak i też w swoim imieniu pełnomocnika do spraw kultury, możemy tylko podziękować wszystkim pracownikom tych dwóch instytucji za ten cały trud, jaki muszą ponieść, żeby wykształcić pod względem kultury tych wszystkich młodych ludzi, żebyśmy mogli się później cieszyć ze sceny takimi produkcjami jak Wir, jak Zbrodnia i Kara, Ćma i wiele, wiele innych.
Jesteśmy studiem musicalowym Step Tomasza Micha. Działamy już prawie 20 lat. Właśnie w październiku mamy jubileusz 20-lecia działalności. Mamy grup zajęciowych od A do H <laughs> praktycznie, więc trochę tego się nazbierało przez tyle lat. My konkretnie przedstawimy w ramach letnich brzmień, jakim jest motyw przewodni całego koncertu, piosenkę Kylie Minogue, Can't Get You Out of My Head. I lecimy po prostu z vibe'em piosenki na coś innego, niż robimy na co dzień na spektakle, żebyśmy zakończyli sezon z dobrą energią i pozytywnym nastawieniem.
Ja prowadzę 5 grup, są to grupy dziecięce 4, od najmłodszych pięcioletnich aż do nastolatków, a później prowadzę zespół taneczny Soul, to jest grupa teatru tańca dla dorosłych. Dzisiaj prezentują się 4 grupy, w sumie dzieci reprezentują nas, najstarszych. Dzieciaki są bardzo zaangażowane, razem dwie grupy uczestniczą w naszym spektaklu, który zrobiliśmy, także świetnie mi się z nimi pracuje.
No my włącznie się zajmujemy tańcem, tańczymy układy, no różne tańce po prostu.
Zajmujemy się tańcem, spektaklami, także na co dzień pracujemy właśnie nad nowymi dziełami. Ostatnio właśnie wydaliśmy tryptyk baletowy, gdzie Alicja w Krainie Czarów jest jedną z trzech części właśnie wstępujących w skład tego tryptyku. Wydaje mi się, że właśnie takim przyjaznym dla dzieci właśnie najbardziej spektaklem właśnie tutaj się zaprezentowaliśmy, także mamy nadzieję, że się podobało.